Kura pacza. Nie wydaje się wam, że jest jakaś przerażona? No. <laughs> Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli w kolejnym poniedziałku w Growboxie. Słuchajcie, co ja tu wczoraj odwaliłam? Kawał dobrej, nikomu niepotrzebnej roboty. Tak jest, tak jest, tak jest. O tym za chwilę, słuchajcie, o tym za chwilę. Fuse i Petiol. Dzień dobry, proszę bardzo. Tosiek, inspektor Tosiek. O Boże, o Boże, o Boże, jak ja się wczoraj narobiłam, żeby to wszystko tu zrobić. Później weszła matka. O, poprzemieniała. Ja nie, nie mam siły, nie mam siły. Tak, dobrze. Ja też nie mam, Tosieńko. Robisz ty tu co? Nic nie robisz. No dobrze. Tak, słuchajcie. <laughs> Patrzcie. <laughs> Odzyskałam ścianę Growboxa. Ja ją widzę, ją mogę dotknąć, ona tu jest. Fizycznie ze mną. <laughs> Niesamowite. I teraz te dziady też dużo lepiej widać. Yy, tak. Miałam to robić w piątek, ale oczywiście jestem tak ogarnięta, że później wam opowiem. Jak już usiądziemy, to wam opowiem, co ja odwaliłam i w ogóle. Natomiast no już, już teraz widać, że wszystkie hoje, znaczy wszystkie te trzy duże hoje zostały zdjęte i są, są tu. No stoją na razie tak, jak stoją. Proszę się do tego nie przyzwyczajać, bo one tutaj nie zostaną, bo to nie jest wygodne rozwiązanie dla mnie. Natomiast no na tą chwilę nie mam miejsca lepszego. Co, co wy tu odwalacie? Stupa. Tak, tak, tak. A ty, Lusiek, co? Gorąco psu, duszno. Duszno psu, ja wiem, ja wiem, ja wiem. No, także hoje są tu, każda jest na osobnym sobie stelażu, w osobnej sobie doniczce. Tu jest ta obowata, tam z tyłu jest ta... Mm, Boże. No, no, no co jest z tyłu? Obskura, o. <laughs> Tak, a tutaj z przodu jest ta, ta coś tam, veriegata, coś tam, nie pamiętam. Tam jest znacznik zresztą. No, także ogarnęłam, jest fajnie. No i jak ja mam tu teraz wejść, no. Jak tu trzeba stopę postawić. No właśnie, no właśnie. Słuchajcie, co to Epipremnum tu odwala, patrzcie. To jest, to jest ten liściu z poprzedniego tygodnia, my już go znamy, ale jaki on jest duży. I tu kolejny idzie, też będzie duży, fantastyczny. Tutaj yuzu. O, proszę bardzo. Tu jest najnowszy liściu yuzu. Też fajniutki.
Jaki ozdobiony, bardzo ładny, bardzo ładny. No ja tam nie widzę, żeby on coś tam nowego robił, także Yuzu trochę zwolnił, Yuzu też trzeba będzie ogarnąć. Tylko na początek ja naprawdę muszę tutaj stanąć, Tosia, no. Weź! Boże święty, jakie zwłoki, normalnie tak wiecie, stopą odsunęła mnie. <laughs> Tak, tak, cudnie, cudnie. No tu się wciąż ukorzeniamy. Tu żadnych rewelacji nie ma, no nie, tu się trzeba ukorzenić, więc trzeba poczekać. Do niego nie zajrzałam. Do niego nie zajrzałam, ja nie wiem. No, no ja ci nie będę mówić, jak ty masz żyć, kolego, ale powiem ci, że coś chyba nie tą drogą poszedłeś. Tutaj w ogóle patrzcie. Widzicie mnóstwo tych takich wychodzących z, z doniczki wąsów? No, ja coś czuję, że, że, że ten wąs, no to growboxem trząsł jak nic. Jak nic. Matko Boska, jak to wszystko zacznie, wiecie, rosnąć i mieć listki, to to będzie takie gęste. No i ja, ja dostałam protip, że ona się bardzo ładnie sama z siebie rozgałęzia, ale to wiecie, tak się mówi, no nie? A, ale to przerosło moje oczekiwania względem tego, co ja sobie wyobrażałam. No nie, bo myślałam sobie, że no tak, no, no pewnie tam co jakiś czas coś wypuści, a ta jak zaczyna wypuszczać, to hurtem ona się nie pierdzieli, nie? Ona nie ma czasu na to. Dobra, włazimy tu, bo słuchajcie, to co ja wczoraj przycięłam, widzicie tu? O tu, no ja nie będę łapy tu pchać, więc musicie się skupić. No tu idzie liściu. Tak, ale też to zauważyłam, patrzcie. No ewidentnie, bo ona jeszcze w życiu nie miała mokro. Przysięgam, że pilnuję. Według mnie zbyt blisko jesteśmy lampeczki, albo jest druga ewentualność, za duże E C, bo ja nie znam tej rośliny. Więc może być tak, że te tysiąc sześćset to ją boli. No nie? Bo, znaczy, bo to wiecie, jak ja sobie czytałam o tej roślinie, no to ona rośnie przy wodzie albo w takich miejscach, które potrafi zalać, czyli coś po-, podobne miejsce do tego, jak rośnie skrzydłokwiat, no nie? Bo skrzydłokwiaty rosną w miejscach takich, które totalnie później zostają zalewane. E, tak. Więc yy, nie jestem przekonana, czy jak ten teren, na którym rośnie cycek, zostaje zalany, to czy on jest bogaty, wiecie, w minerały, no nie? No właśnie. Więc y, albo lampa, albo za duże E C. Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, ale będziemy o tym myśleć. Będziemy. A ty co robisz? O, tu nowe listki jakieś są. Tu jakieś nowe listki.
No, no ty się masz po swojemu, no nie? Tak. No na te dziady zabrakło mi czasu, to później wam powiem dlaczego. Eee, no i co? A, a, a wczorajsze te hoje zajęły mi tak bardzo dużo czasu, że już mi się nie chciało. Natomiast tutaj też coś trzeba z tym zrobić koniecznie. Koniecznie. Ej, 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 no co my tu... O Boże! Boże, Boże! Znowu kwiatek. Tak, no tu widać, tu listek, tu listek, tu rureczka, tu listek i rureczka. No tu się dużo dzieje, nie? O, tu mamy nowy listek, jaki ładny, jaki duży. Boże, w ogóle uwielbiam Red Vinesa, jak on wygląda, nie? Tak kosmicznie. Przepiękny. Tu, o, tu kwiatka w ogóle nie wycięłam, patrzcie. On wciąż tu jest, nie? Z uciętym czubkiem. Tak. <laughs> No, no tak! No tak, tak. O, tu się rura rozwija, fajnie. Tutaj jest jakaś taka mocno bordo. Bordo rura. Tak, o i tu się liściu rozwija, to widzę. Tak, no fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, bida. Słuchaj no, dziewczyno. Co u ciebie? Już cię hoje nie będą atakować, przynajmniej e, na razie. Tu jest jakiś liścio, znaczy rura. Tak, tak, tak. Y... O, tu się. Mm, słabo widać. Nie, bo to nie to. Czy to? A ja już sama nie wiem, na co patrzę. Tu takie w środku, widzicie? Nie, no jak nic, idzie takie maleństwo. Tak. O matko, matko, matko. Yy, tu najnowszy liściu. Ten. Co jeszcze? Tu się rozwija ten. O, dobra. O, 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 widzicie? Widzicie? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. No nie? <laughs> Tak to jest, jak jest ciemno. O, i ten. O! Ej, przyspieszył ten dziubol. No i bardzo ładnie. Mamusia się roz, rozgałęzia się. No ale słuchaj, przykro mi, że ten liściu ma za mało światła, ale ty musisz z powrotem stać tak. Koniecznie, bo te twoje baby są jakieś takie pokraczne, ci powiem. No i e, jak ty się nazywasz? Rotundiflora. No słuchajcie, ja nie wiedziałam, że my jej aż tak dużo mamy. Patrzcie, tu końca nie widać. Nie no, widać, no. <laughs> Już do niego doszliśmy. Ale no, ale wow! Ja byłam w szoku, bo to tutaj sobie było jakoś tam zawinięte, przyczepione spineczką, potem jeszcze szło sobie gdzieś w górę. Tak więc, no wow, no wow. I w, w ogóle ona ma fantastyczne listki, bo one jeszcze są jakby pokryte takim meszkiem. Coś pięknego, coś fantastycznego. I mamy tutaj też jeden, o, jeden kawałek takiej oto właśnie hoi. Tak. Tak. Yy, zaraz wam wygrzebię znacznik. Yy, gdzie on jest? Chodź tu.
Już, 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 już. Słuchajcie, to jest najprawdopodobniej taka hoja. Taka hoja, tak. Bo tutaj mam jeszcze znacznik od, od czegoś, co ewidentnie nie przeżyło, bo ja tego w tej donicy nie widzę. Czekajcie, ja to sobie włożę tu. Albo i nie włożę. Jezus, przecież jak ja tego tu nie włożę, to zaraz zgubię. No właśnie, właź do środka. Bo słuchajcie, mam tutaj jeszcze taki znacznik, ale to zdecydowanie nie jest żadna Dischidia, no nie? To jest po prostu hoja, czyli ten znacznik, który przed chwilą oglądaliśmy. E, tak, a to, a to, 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 no ewidentnie nie przetrwało w tej doniczce. Ja tak pamiętałam, że, że tu są jakieś trzy rzeczy, no nie? Poza tą hoją. No i, i jedna po prostu nie przetrwała. No i niech to sobie tutaj dyndoli, bo nie przeszkadza mi to przynajmniej na razie. Ta, ta hoja jest bardzo lekka, taka zwiewna, no nie? Nie, nie ma takich tych gałęzi, tak jak na przykład ta, ta, ta jedna hoja, takie wiecie, zdrewniałe, twarde, no nie? Także, także niech sobie wisi. I zauważyłam też, bo ja jej nigdy w życiu nie cięłam, że ona mm, bardzo lubi się rozgałęziać. Patrzcie na przykład tu. Widzicie? Tu, tutaj sobie idzie główny, główny, główny i nagle sru do dołu. I tutaj kolejny sru do dołu i dalej idziemy prosto, nie? Także ona się lubi sama z siebie rozgałęziać. Fajnie. Fajnie. Na razie mówię fajnie, nie? A potem? Potem będzie płacz i zgrzytanie zębów. Dobra, najnowszy liść jest tu. O, ten on, tak. A on tam jest ukryty, no nie? On tak wlazł w ten las, no. Także tak to wygląda. I tutaj też nie zmieniłam doniczki, ale no ci powiem, no nie wyglądasz tak jak w internecie i nie wyglądasz tak jak u swojej mamusi u Eli, jak byłeś. Ci powiem. Tak, no ja cały czas marudzę, bo to jest duszek, to jest ghost, a on jest taki limonowy, nie? Także czekam. Czekam, kiedy się tu coś zmieni. No ale zmieniło się tu. O, proszę bardzo, Hederaceum variegata. Hehe. W końcu jakiś liść, nie? I nawet tutaj kolejny w drodze, no niesamowite. I tutaj Epipremnum raczy nas w końcu jakimś liściem, no tylko że nie są, nawóz jest, ale jakoś tak wolniutko, wolniutko, wolniutko. No i co u ciebie skrzydło kwiat? Na, na wodzie? No, tak. Uniósł się, wszystko spoko. Tak, te, ten liściu już się nie wyprostuje, ale powiem wam, że kolejny liściu to tak kiepściutko, nie? Słabiutko. Coś tu, coś tu. Mm.
No dobra, no chociaż, chociaż się napił, jest taki jędrny. Tak więc mm, reszta to pewnie kwestia czasu. Tak, no, no luźniej się zrobiło w tym boksie. Od razu jest mi przyjemniej, muszę powiedzieć. Nic mnie w twarz nie wali. Tak, nic mi do ucha nie wchodzi. <laughs> No, wszystkie te tatałajstwa są tu. I dobra, pasuje robota. I teraz tak, tutaj nie zrobiłam nic, a też by się przy... Boże, no! Boże! Zapomniałam! Dobra, no nieważne, no, no wiadomo. <laughs> To tylko ja. Tutaj też by się przydało sporo rzeczy zrobić, bo e, niech no ja... Nie, gdzie, gdzie to jest? Który to jest? Ten. E, te, ten Lux, tak? To jest jego zresztą najnowszy liściu, który już dojrzał. No tutaj już myślę, że niewiele się zmieni, bo już tak wiecie, trwa, twardnieje, no piękny jest. W ogóle ma taki poblask jakby niebieski. Coś pięknego. Jemu trzeba zmienić doniczkę. Tak, tutaj ten Noid, to jest jego najnowszy liściu. No, powiem wam, że no ładny, no, ładny. Ja sobie nie wiem, na co liczyłam z połączenia dwóch dziwaków, nie? No właśnie. <laughs> Tak. Tu. O, robimy, dobrze. Tutaj ten. O. Wiem, Lusia, że ci duszno okno zaraz, jak nagram. Tak, i jemu też wypadałoby zmienić doniczkę, albo najlepiej zrobić mu jakiś kompres, na przykład z kubeczka, czy coś, żeby się ukorzenił, a potem go odciąć. Tak. No tutaj to już wiemy, że dwóch kwiatków nie odcięłam. <laughs> Cicho tam, cicho. Dobra. No. <laughs> Uszkodzony, co ja ci zrobiłam i kiedy, nawet nie wiem. Nawet nie wiem, tak, ale jemu, jemu to już w ogóle trzeba wymienić doniczkę, bo on się, słuchajcie, wywraca. Jakoś w tygodniu ja tu wlewałam nawozu yy, i coś pociągnęłam lekko za ten znacznik, wiecie, konewką, niechcący, nie? Jakby to nie poleciało, mówię, oho, w piątek zmienię doniczkę. A potem się okazało, że oho, w piątek gówno zrobię. No ale to zaraz wam opowiem. Tak. Tutaj, no tutaj jest jakaś posłucha. Ja nie wiem. Ja nie wiem, ja nie wiem. No, <laughs> to trzeba by było może zajrzeć w korzenie, bo donica jest tak duża, że ja niestety tych korzeni nie widzę, no nie? Yy, tutaj ten mały ciumpol też spoko sobie radzi, ale już wracamy do gry. Słuchajcie, już zaczynamy końce zasłucha-, za, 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 zasuszać, no nie? Już się dzieje to, co zawsze, także um, koniec cieszenia się, że coś się udało. Nic się nie udało. <laughs> Tak, co się dzieje tu? No tam dalej coś on tam robi, nie? No i tyle. A Lux?
A Lux? A Lux? No coś tam, coś tam wyłazi, nie? Coś tam trochę wyłazi, bo najnowszy liściu to ten. Tak, tak, tak. No, wiem, że ci gorąco, ja wiem. <laughs> Boże matka, okno uchyl. Zaraz uchylę. Zaraz uchylę. Ajajajajaj, wiem, duszno, psiu, psiu. Duszno, psiu, psiu, o Bozie, Bozie, Bozie. Twoje śliczne białe ząbki. Szorowane codziennie, tak. Ty to jesteś gwiazda. Zaraz uchylę, zaraz. Tak, słuchajcie. <clears throat> Yy, ja sobie planowałam sporo rzeczy zrobić w piątek. I to był dobry plan, bo ja zazwyczaj piątki mam takie... No, <laughs> widzicie, <laughs> się cieszy, nie? Dobra, Lusia, ale weź na chwilę i idź. Ja ci zaraz uchylę to okno. Lusia. O Boże, dobrze, uchylę jej już teraz. O Boże, jak zimno zza tego okna, okna. Ej, co się wydarzyło? Było tak pięknie, tak słonecznie, tak ciepło. Boże, jak zimno. <laughs> No, ale okno już uchylone. No Boże święty, co, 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 co tu się dzieje? Co, co, co tu się dzieje? O Boże, swędzawica. O Boże, o Boże, obcy. No tak, słuchajcie, ja sobie jak, za, jak zazwyczaj planuję rzeczy na piątek, żeby coś sobie roślinnego porobić. I słuchajcie, ja wiedziałam, znaczy część mnie wiedziała, że dwudziestego pierwszego, czyli w piątek, ja będę mieć sporo rzeczy do roboty i praktycznie mnie w domu nie będzie, no nie? Ale moja głowa tego nie przyjmowała do wiadomości i dotarło to do niej dopiero w czwartek, dwudziestego, jak montowałam dla was film, no nie? Bo mimo, że ja codziennie z kalendarza korzystam, to jakoś tak, no... Co się wam dzieje? Co się wam dzieje? Na litość boską. Co to jest jakieś? Swędzawica z okazji braku przekąsek, czy jak? Co to ma być? Jak to będzie, Lusiek? Matka, no za mało ich dajesz i mnie wszystko swędzi, no. Do wyczesania ty w ogóle, dziewczyno, jesteś. Tyle masz czasu wolnego, wzięłabyś szczotę, przeczesała się za dwa razy chociaż. Tak. No właśnie, więc moja głowa zupełnie wyparła ze świadomości, że dwudziestego pierwszego w piątek to <laughs> ja sobie nic praktycznie nie zrobię, bo cały dzień będę poza domem. No, no i taki właśnie efekt, że tak, piątek zwalony, sobota zwalona. Mówię, dobra, no to w niedzielę, nie? Szczególnie, że do tych hoi ja potrzebowałam dodatkowych rąk, no nie? Bo tak chciałam, wiecie, zrobić sobie w piątek co tam ten, no nie? I wieczorem jak wróci Paweł, bo chciałam po prostu zdjąć te hoje, już na podłodze je sobie mieć. Mówię, wróci Paweł, to mi tylko przytrzyma, no nie? I to tam będzie szybka akcja, bo ja sobie wszystko już wcześniej przygotuję. No ale no nie, no. No i jeszcze samolot.
Boże, Boże. Poniedziałek. <laughs> No, no i się nie udało, no i się nie udało, więc w niedzielę zmarnowaliśmy na te trzy hoje ponad dwie i pół godziny. No łącznie, no nie? Także jak już skończyliśmy z tymi hojami, jeszcze trzeba było odkurzyć, bo przecież syfu się narobiło, to, to już stwierdziłam, że to jest, to już jest koniec, nie? Tylko jeszcze na szybko zrobiłam nawóz, powlewałam tym moczymordą yy, i, i jakby tyle, nie? No ale tu jeszcze jest roboty, jest, no mówię, te aglaonemy, koniecznie coś trzeba z nimi zrobić. Tutaj w tym boksie też trzeba sporo rzeczy zrobić, na przykład pousuwać takie te liście, no nie, żeby to jakoś tak, wiecie, dla oka lepiej wyglądało, tak, a przecież wszyscy wiemy, że plamy były, więc jakby wiecie, nie? No, także, ale <clears throat> dla oka, żeby to jakoś tak trochę lepiej wyglądało, także, o Boże, Boże, ile tu rzeczy do zrobienia. E, tak, no właśnie i, i zapomniałam, tam widać w, w białym, w białej osłonce jest ucięty gigant, tak, no właśnie, więc wiecie, ten, ten gigant, on się ukorzenia y, fenomenalnie szybko, więc on wraca z powrotem na swoje miejsce i do tego czasu te hoje też stąd znikną. Bo mi myśl oczywiście uciekła, ja szybciej myślę niż mówię i wiecie, to ze sobą nie sprzęża, nie? No właśnie, więc jakby tam jest ucięty gigant. E, Mam też odłożonego tego małego giganta. No a cała reszta tego dużego giganta, no to wyszła, tak? Boże, kichanie, sapanie, parskanie. Ja nie wiem, trójka z przodu, a ja się zachowuję jak mój dziadek, nie? Znaczy, no już mój świętej pamięci dziadek, on też tak chrypił, no ale człowiek miał dziewięćdziesiąt lat, nie? <laughs> A ja raptem tam trójka z przodu i Boże, Boże. Dobra. No i tak, pan Paweł to się w ogóle udał, bo mówi, Boże, jak ty ten duży ten roślinek, nie? Że taki, wiecie, na oddasz, nie? Że tam nic sobie nie zostawisz. Ja mówię, no zostawiłam szczyt. Mówi, no ale to tu tyle tego oddajesz. Ja mówię, człowieku, przecież myśmy go niedawno co cieli. Mówię, przecież pomagałeś mi uciąć go. No to kiedy to było? Mówię, z pół roku temu? Mówię, daj spokój. Niech idzie w cholerę. <laughs> No, także malucha mam, ale malucha już ze sobą z tym dużym łączyć nie będę. Nie, nie, nie. To, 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 to się nie nadaje, no nie. Ten duży, wiecie, w ogóle to jest bardzo dziwne, powiem wam, jak już tak sobie gadamy, bo przecież oba te giganty, filodendrony giganteum veriegata, ja od Agi dostałam dwa pędy, no nie? Ukorzeniane były w tym samym czasie, odcinane w ogóle były w tym samym czasie i jakby one miały ten sam start, no nie? A ten jeden gigant mimo wszystko taki bardziej dorodniejszy, no nie? I już tak zostało. Te, ten mały nie miał szans przy tym, przy tym dużym, więc ja ich już więcej łączyć ze sobą nie będę. Mm. Bo to, no mówię, no na wiecznie musi dupsko pchać, no, przed kamerę. O.
Co ty robisz? Dziewczyno. Także ja już ich łączyć ze sobą nie będę, bo miało być gęsto. Przez, przez trochę gęsto było, a potem tak naprawdę szukaliśmy tego malucha. No nie, ten, ten maluch biedny. Tak, te, ten maluch biedny, bo wiecznie, wiecznie mu światełko ten duży zabierał. Nawozu pewnie też mu zabierał, bo jest większy, no nie. O Boże, no ja mówię, no, no nie po mojemu, ja to wczoraj lepiej zrobiłam. I ten człowiek niezadowolony. O, przylazła Graszka i o, poprzemieniała. Tak, no ja wiem, Tosieńko, tak. Ty, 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 ty zrobiłaś lepiej. Ja wszystko spierdzieliłam, tak? Oczywiście, Graszka, no. No już nie, nie mam siły do ciebie. Tyle obowiązków jest przy tobie, Graszka, że, że ja nie wiem, no. Boże, Tosieńko, jak ja, jak ja żyłam bez ciebie, ty mi powiedz, asystentko. No, no, jak żyłaś? No jakoś! A teraz masz jakość! Tak, na pewno. No, z serialów nic. Słuchajcie, ja tam chyba, chyba z jeden odcinek wciąż tego Skradzionego Serca obejrzałam przez cały tydzień. No normalnie nic. Normalnie nic. Jak miałam jakąś tam wolniejszą chwilę, to już byłam tak zryta, yy, tak zmęczona, że zamiast sobie, wiecie, włączać jakiś serial, to do jakiejś tam gierki sobie usiadłam, no nie, coś tam trochę na komputerze sobie popykałam w jakąś gierkę yy, i, i tak jakby tydzień cały zleciał. I co więcej? Aha, w czwartek widzimy się z projektem Krzem, jak najbardziej, bo to już jest, to już będzie ostatni czwartek miesiąca i w ogóle jak ten marzec uciekł szybko. No, to, to luty, luty uciekł mega szybko, ale luty jest krótkim miesiącem, ale ten marzec? Boże, przecież on się przed chwilą zaczął, ej. No dramat jakiś, no. Kura łypi? Łypi, dobrze. E, no, także tak. Także to, co, coś już tu powoli zaczęłam robić. E, w ogóle byłam w budowlanym, byłam w Leroy Merlin i jestem zniesmaczona, e, bo tak, siedemnastek nie było w ogóle, mniejszych doniczek nie było w ogóle, e, było parę sztuk piętnastek, parę sztuk, znaczy nie no, zasadniczo całkiem sporo sztuk dziewiętnastek i dwudziestek jedynek i nic więcej. Nie? O tych moich osłonek z lamela, tych takich, co nie wszystkim się podobają, co ja mam w kolorze róż i zieleń, taka mięta zasadniczo, też nic. Mówię, dobra, no może jakikolwiek inny kolor, ale w ogóle tego kroju nie ma. To już jest któryś raz, jak ja jestem w Leroy Merlin. Excuse me bardzo. Ty wchodzisz czy wychodzisz? Wchodzi, no, wchodzi. To już jest któryś raz, jak ja jestem w Leroy Merlin i nie ma. Nie ma tych osłonek w ogóle. I to mi się nie podoba, bo one mi się sprawdzają. Tak, i już któryś raz z rzędu ja idę na ten dział z doniczkami, no nie, na ten regał z doniczkami i tam też No, wielki wujek nocuje, nie? Na, na, na tej półce z tymi doniczkami. No. A roślin, a roślin zdychających w tym Leroy Merlin. O Boże! Boże, Boże! Ja tam szłam i tylko głową kręciłam. Naprawdę. A, a tych y, ludzi na tym dziale, z takich, wiecie, z obsługi, ja z piętnaście. Nie? Ale nikt nic nie zrobi. Nie? Ła- łażą, doniczki przekładają na regałach. <laughs> Także ja nie wiem, <laughs> ja, ja, jakie oni tam mają zajęcie większe, ale no ewidentnie, no, na, na dziale roślinnym ludzi multum z obsługi, ale nikt nic nie robi przy tych roślinkach. Dramat, dramat. Muszę sobie jakąś inną metę znaleźć na te, na te mm, doniczki. Domyślam się, że to będzie po prostu Allegro, bo w Castoramie w życiu ich nie widziałam. E, mam jeszcze patio, ale patio to w ogóle ma taki dziwny asortyment tych y, doniczek i osłonek, że dajcie spokój. No i, i jakby chyba mi się budowlane kończą takie, co mam w miarę pod ręką, bo jeszcze mam Obi. Ale Obi to kawałek, kawałek jest do przejechania, nie wiem, czy mi się to opłaca. No, także tak. Także niezadowolona jestem z zakupów totalnie. Ale kupiłam doniczkę dla Monstery Tajeczki. Tak, mam. No to, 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 to zobaczymy, jak już ogarnę, no nie? Nawet jej teraz w domu nie mam, została w bagażniku i właśnie sobie się zorientowałam, że pojechała ta doniczka z Pawłem do pracy, a razem z tą doniczką pojechała skrzynka, której potrzebuję. Także <laughs> fantastyczny poniedziałek, tak, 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 no, no. Super. Dobra, no trudno. <laughs> O ludzie. No i co poza tym? Poza tym to nic. Poza tym to nic. Słuchajcie, powoli biorę się za ten pomysł na test yy, ukorzeniaczy. Ale to mówię powoli, bo dopiero przysiądę do tego, żeby wybrać z listy, którą dostałam, yy, i, i je zamówić. I powoli będziemy, słuchajcie, myśleć, bo yy, patrząc na, na robotę, jaką mam, to nie wygląda na to, że miało być jakoś, wiecie, nie wiadomo jak luźniej. Więc nie ma co czekać na luźniej, tylko trzeba spiąć tyłek i zacząć coś robić. Yy, tak, domyślam się, że jak już kupię te ukorzeniacze, to już, już będzie lepiej, nie? Tylko wstępnie muszę usiąść yy, i, i wybrać z listy, a listę dostałam bardzo długą. Bardzo długą dostałam listę, więc trzeba wybrać. Także powoli do tego zasiadam. Powoli. Tak, no mówię, w czwartek będzie projekt krzem. Mm. No, no i tyle, słuchajcie, kończę. Kończę, bo to już jest trzydzieści minut materiału, plus tamte, znaczy minus tam otwieranie okna, minus moje kichanie, no to, to chyba starczy, nie? Tego, tego gadania. Boże, jak mi dobrze, jak patrzę w tego boksa i normalnie wszystko widzę. Wszystko widzę. Niesamowite, podoba mi się to. No, no, widzicie, patrzcie, o.
No, wystarczyło okno uchylić. Tak. Okno wystarczyło uchylić i już śpi dzieciak. I w ogóle tu, tu, tu tuż za mną. Proszę bardzo, magic. Magic unicorn. Tak. No, odkryłam właśnie, że Luśka uwielbia y, unicorny. Jakby ktoś chciał takiego też unicorna, czy, czy dla pieska, albo dla jakiegoś, wiecie, dzieciątka, bo przecież to zabawka dziecięna, to one w Action, nie w Action, w Dealzie kosztują dwadzieścia pięć albo trzy dychy. Naprawdę, naprawdę spora zabawka i ślicznie wykonana. Znaczy no teraz ślicznie nie wygląda, bo jest wymymlana i, i Luśka go mymla no wielokrotnie dziennie, nie? <laughs> ale, ale tak, ale odkryłam, że uwielbia unicorny. No, także takie rzeczy. Takie rzeczy? O mój Boże! Ty co ciebie tak, co, co, co wy robicie w ogóle naprawdę? Przecież dostajecie procha. Co są pchły jakieś? Co się dzieje? Boże. No, dobra, to słuchajcie, na tym kończymy. Ja wam życzę cudownego, sympatycznego, słonecznego, zdrowiutkiego i przyjemnego całego, całego tygodnia. I widzimy się w, czwart- w czwartek z projektem Krzem. No, to pa!